Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnej recenzji książkowej na ziemniaczanym polu komisarza Seva. Recenzji wyjątkowo radosnej dla mnie, ponieważ dziś będziemy zajmować się kolejnym polskim wydaniem tytułu z naszego uniwersum od wydawnictwa Olesiejuk, a dokładnie rzecz ujmując The Mandalorian sezon drugi, czyli kolejna część przygód naszego Mandalorianina oraz Grogu w odległej galaktyce w wersji młodzieżowej. Oczywiście cieszy mnie z jednej strony fakt tego, że mamy kolejny tytuł na naszym polskim rynku, a każdy kolejny jest oczywiście gigantycznym powodem dla radości dla mnie. Z drugiej strony natomiast dzisiejsza recenzja będzie dla mnie naprawdę, naprawdę prosta, o co wyjaśnię dokładnie za chwilę w następnych częściach naszego dzisiejszego spotkania. I dzisiaj będzie troszeczkę inaczej, ponieważ zanim powiedzmy przejdziemy do fabuły, zacznijmy, skupmy się w pewien sposób od jakości wydania naszej dzisiejszej książki. Z jednej strony dostajemy standardową jakość wydawnictwa Olesiejuk, jeżeli chodzi o tytuł, jak i również różni się ta dzisiejsza nasza książka od standardowego tytułu, powiedzmy na przykład z The High Republic, ponieważ mamy do czynienia z tytułem, który opowiada nam historię serialu i podobnie jak było w pierwszej części, która powiedzmy na grzbiecie różni nam się nieco kolorystycznie. Pierwsza była bardziej piaskowo-żółta, druga część bardziej jest powiedzmy biała, biało-niebieska. Szczerze mówiąc, druga mi się bardziej podoba. Mamy wytłuszczony powiedzmy tytuł na samej okładce naszej książki, jak i również w prawym górnym rogu znajdujemy to, co może być dla niektórych ważne, czyli w środku znajdziesz kadry serialu, ponieważ poza oczywiście samą historią podzieloną na kilkanaście rozdziałów, dostajemy na samym końcu, nazwijmy to, fotosy z serialu z opisem tego, co na poszczególnym fotosie się dzieje, które są to kadry oczywiście od poszczególnych odcinków serialu. Jeżeli chodzi o jakość tłumaczenia, nie mam tutaj absolutnie żadnych zarzutów, za wyjątkiem chyba jednego momentu, gdzie w jednym ze słów ucięło literkę, więc nie wiem, czy to jest kwestia tłumaczenia, składania, korekty, czegokolwiek, ale poza tym całość książki mamy jak najbardziej, powiedziałbym, solidnie przetłumaczoną, nie mamy tutaj jakichś wpadek, więc jeżeli chodzi o jakość samego wydania, no to jest jak najbardziej na plus. I teraz mogę Wam powiedzieć tak właściwie, dlaczego na samym początku z jednej strony powiedziałem, że ta recenzja dla mnie jako twórcy powiedzmy będzie banalnie prosta do wykonania, jak i również dlaczego pominąłem standardowo powiedzmy omawianie na samym początku fabuły, ponieważ nie mamy nic nowego względem tego, co było w poprzedniej pierwszej części. Tak jak pierwsza część tej książki skupiała się na pierwszym sezonie i streszczała w pewien sposób nam poszczególne odcinki pierwszego sezonu, gdzie każdy odcinek to było mniej więcej od 4 do 6 rozdziałów, zależy jak to powiedzmy pisarz rozłożył. Tak samo dokładnie w ten sam sposób jest w drugiej części, więc nie mamy tutaj żadnych jakichś powiedzmy rozbudowanych dodatkowych rzeczy, dodatkowych informacji. Może pojawia się nam jakaś powiedzmy nazwa pojedynczej planety, która nie pada w samym serialu. Mam tutaj na myśli lodową planetę z drugiego odcinka, gdzie były lodowe pająki. Poza tym mamy dokładnie wszystko w ten sam sposób opowiedziane, jak to było w serialu. Co jest cechą charakterystyczną? Ta książka jest tak naprawdę streszczeniem drugiego sezonu. A mówię tutaj dosłownie streszczeniem, ponieważ bardzo często nie poświęcamy czasu na rozbudowywanie na przykład relacji między dwójką bohaterów, czy też jakimiś opisami fabularnymi. One najzwyczajniej w świecie służą tylko i wyłącznie temu, żeby pokazać, co działo się w danej scenie, w danym odcinku i nie mamy jakichś dodatkowych wrzutek. A dialogi praktycznie jeden do jednego są przeniesione z serialu i to, co narrator opowiada pomiędzy jednym a drugim, jest absolutnym minimum, przez to czasami mamy wrażenie, że książka niesamowicie pędzi do przodu, ponieważ na przykład mamy scenę, która trwa, nie wiem, 30-40 sekund jakiegoś naparzania się w serialu. Tutaj jest to maksymalnie jedna albo nawet czasami pół strony, co samo w sobie nie jest złe, ale jest oczywiście zależne od tego, czego oczekujemy, bo jeżeli chcemy sobie tak naprawdę szybko przypomnieć, o czym był drugi sezon, zdecydowanie jest to lepsze rozwiązanie niż oglądanie wszystkich, powiedzmy, 8 odcinków, gdzie każdy zajmuje po te 40-45 minut. Tutaj tak naprawdę w 2 godzinki możemy tą książkę przeczytać, bo ją się czyta naprawdę absurdalnie szybko. Mi zajęła powiedzmy 2 popołudnia, ale gdybym przysiadł powiedzmy w jedno, poświęcił 2 godziny ciurkiem, no to bez problemu spokojnie można byłoby to przeczytać. Więc jest to tytuł przynajmniej dla mnie problematyczny z tego względu, że nie wnosi on nic nowego. Z drugiej strony może być użyteczny dla tych, którzy albo jeszcze serialu nie oglądali, bo Disney Plus oficjalnie w Polsce się nie pojawił, albo którzy na przykład chcą wciągnąć swoje dzieciaki w pewien sposób, czytając na przykład po jednym rozdziale do snu każdego wieczoru, czy coś w tym stylu. Tak więc, moi drodzy, no przechodzimy do zakończenia, bo tak naprawdę nie mam nic więcej do powiedzenia nowego względem tego, co mówiłem w pierwszej części. Tak naprawdę mógłbym przekopiować recenzję pierwszej części tej książki i wnieść tutaj i wszystko zależy od tego, co oczekujecie od tej książki. Jeżeli chcecie sobie zrobić szybkie przypomnienie do drugiego sezonu, na przykład przed nadchodzącym ewentualnym trzecim sezonem czy innymi serialami, albo chcecie mieć po prostu książkę, która ładnie wygląda na półce i chcecie wesprzeć wydawnictwo Olesiejuk, do czego oczywiście gorąco zachęcam, albo chcecie ewentualnie swoim młodszym pociechom, wnukom, nie wiem, rodzeństwu młodszemu i tak dalej, poczytać do snu, jest to książka, którą warto moim zdaniem kupić. Jeżeli natomiast szukacie jakichś, nie wiem, ciekawostek, nawiązań, rozbudowy, absolutnie to nie jest, powiedzmy, wersja książkowa filmów, gdzie czasami te wersje dodawały naprawdę sporo kontentu. Tutaj mamy streszczenie, naprawdę.
Czytając tą książkę miałem wrażenie, że czytam streszczenie jakiejś lektury, powiedzmy, która zajmuje mi 2 godziny zamiast powiedzmy poświęcenia kilkunastu godzin na samą oryginalną książkę. Więc pod tym względem możecie się rozczarować, ale czujcie się ostrzeżeni, to jest dokładnie ten sam poziom, co było w pierwszej części. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy, bo nic tak naprawdę więcej nie mogę dodać. Bardzo cieszy mnie oczywiście, że wpadliście i obejrzeliście ten materiał. Jeżeli podoba Wam się to, co robię na moim kanale, przypominam, że możecie wesprzeć mnie, stawiając mi wirtualną kawę. Link znajdziecie w opisie. Dzięki jeszcze raz serdeczne, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z Wami. Na razie, cześć!